Druga, skrajnie um, um, kłamliwa sprawa, a mianowicie kiedy zapytałem, bo mi poinformowano w nocy, Straż Marszałkowska powiedziała, że jest obowiązana przez komendanta straży, który jest obowiązany przez szefa kancelarii, czyli przez marszałka Sejmu, że nie wydadzą mi kluczy. Nie mogę wejść do mojego pokoju, nie wydadzą mi kluczy. Zapytałem, czy jest nakaz przeszukania, postanowienie przeszukania albo wydania rzeczy jakkolwiek hotelu sejmowego. I to jest bardzo ciekawe, bo przecież jeszcze te guru, pan Bodnar lubi opinie prawne, więc ich guru, pan profesor Chmaj, jeszcze w dwa tysiące czternastym roku mówił, że absolutnie miejsca, w których przebywa parlamentarzysta z immunitetem, są objęte immunitetem. Teraz oczywiście wywracają kota ogonem, połykają własny język i zakłamują rzeczywistość. Natomiast zapytałem, czy jest postanowienie, w które, które dotyczy pokoju sejmowego, w hotelu sejmowym. Zapewniono mnie, że tak. W związku z tym powiedziałem, okej.
No marszałek wydawał zgodę, mówił dzisiaj, że wydawał, że wydawał zgodę, no bo to dotyczyło terenu Sejmu.
Marszałek o tym mówił i miał dokumenty.
Tak.
Zażądałem okazania dokumentu. Okazało się, że na tym dokumencie nie ma. Te postanowienie dotyczyło nieruchomości, mojej nieruchomości. Mieszkam na Śląsku, wszystkich mieszkańców Śląska serdecznie pozdrawiam, nad granicą właściwie z Czechami, czyli kawał drogi od Warszawy. I na tym dokumencie była wskazana ta nieruchomość, ale nie było wskazanej, nie było Sejmu, hotelu sejmowego, czyli naruszają prawo. Ja oświadczyłem